Ma trzydzieści stopni. Ile będzie miał następny oparty na tym samym łuku? A jeszcze...
Jankowskiego, tak? Co powiedzieliśmy na temat te, tego sposobu prezentowania postaci przez Żeromskiego? Czy to były naturalne postacie? Małgosia.
Były to postacie karykaturalne, to były przedstawienie ich w takim świetle, e, jakby to powiedzieć, e, wynaturzone.
Trochę wynatu, wynaturzone. W czym objawiało się, Jacek, to wynaturzenie?
Nie wiem, nie byłem wtedy na lekcji.
A, mów najlepiej, Fabian.
W opisach postaci.
W sposobie opisu i prezentacji postaci. W doborze, w doborze słownictwa, tak? Tak. Specjalnie te postacie zostały zdeformowane. Materiały źródłowe. Materiały źródłowe. I może pierwsze Kacper zapisze, to jest, proszę bardzo, szybciutko. I pierwsze źródło od razu, materiały źródłowe Gosia usiądź. Później Fabian przyjdzie i zapisze biografię Ediego Murphy'ego. Piszemy, druga pozycja. Encyklopedia Rocka. Encyklopedia Rocka. Więc piszemy. Mamy pozycję biograficzną. Trzecia pozycja.
Co to jest w ogóle biosfera? Bo zaczynamy temat, jakim jest ochrona właśnie biosfery, a pierwsza omówimy sobie właśnie atmosferę. Co to jest biosfera? Kto pamięta? Marcin, nie rozmawiamy. Słucham. Tak, bardzo dobrze. Jest to sfera życia, czyli wszędzie, wszystkie te miejsca, dokładnie, na której występują organizmy, a następnym razem proszę podnosić rękę, a ja udzielę wam głosu, dobrze?
Przestrzeń, w której żyją organizmy.
Atmosfera?
Powietrze.
Mhm, tak, jest to część Ziemi, właściwie część atmosfery, część powietrza, która nas otacza i w której toczy się życie.
Nie, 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 nie jesteśmy w sądzie. Jesteśmy na lekcji W O S U, czyli wiedzy o społeczeństwie.
Własnej wersji wydarzeń.
No to szedłem sobie, wracałem z meczu yy, i tutaj yy, jeden z kibiców Czuwaju zaczął wyzywać mnie, yy, pokazywać różne gesty, no to polubiłem go w szyszkę i tyle.
Co to ma znaczyć w szyszkę?
Uderzyłem go pięścią w twarz.
Proszę się przedstawić.
Dzień dobry, nazywam się Krystian Majewski, mam trzydzieści dwa lata i z zawodu jestem architektem wnętrz.
Co pan wie w tej sprawie?
No, byłem świadkiem, kiedy to Y, przeciwnik pana Maćka Picha y, znacząco go prowokował do tego czynu. Y, mówię tu mianowicie o wyzwiskach i pokazywaniu różnych części ciała.
A czy widział pan, y, czy jak pan Maciek pobił?
Tak, to nie było nic y, takiego strasznego, no znaczy szturchnął go parę razy, ale tamten się tak niefortunnie pozwijał.
Wysoki sądzie, jesteśmy świadkami, jak zwykły człowiek darzy okrucieństwem drugiego człowieka w miarę sportu, w cudzysłowie sportu, dlatego że jest to wandalizm i wnoszę o y, karę trzech lat pozbawienia wolności w zawieszeniu na cztery lata, powołując się na artykuł dwunasty punkt drugi.
Oskarżony, proszę wstać.
Na mocy uprawnień sądowych wydaję wyrok dwa lata z zawieszeniem na pięć.
Hej, właśnie idę na W F. Nasza szkoła ma głęboko zakorzenione tradycje koszykarskie. Klasy sportowe są objęte patronatem Polskiego Związku Koszykówki. Dlatego część zajęć odbywa się na hali sportowej. Zobaczmy teraz, jak ćwiczą pierwszoklasiści.
Prezydenta miasta Przemyśla, pan Robert Hochman. Serdecznie witam. Chciałem powitać panią dyrektor Gimnazjum numer dwa, panią Bogusławę Fijałko-Chmielewską. Inspektora Wydziału Edukacji i Sportu, pana Zbigniewa Różyckiego. Witam wolną orkiestrę Marka Osiadacza, Polskiego Związku Sportu. Witam wszystkich nauczycieli, sędziów, organizatorów i witam Was w Młodzieży. Jak pierwszy mecz wykazał, zacięte pojedynki są już od początku. Mam nadzieję, że będą wygrywać najlepsi. Dzisiejsza okazja jest wyjątkowa, dlatego że Gimnazjum numer dwa, które jest objęte patronatem yy, Polskiego Związku Koszykówki, otrzyma sprzęt sportowy właśnie ufundowany przez Polski Związek Koszykówki. Młodzież pierwszej klasy Gimnazjum numer dwa jest na trybunach, za chwileczkę ich poprosimy. W międzyczasie jeszcze poproszę o zabranie głosu pana prezydenta miasta, pana Roberta Kowala. Dziękuję.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, patrzyłem przed na te Wasze zmagania przed chwilą, bardzo zacięty pojedynek między szkołą podstawową numer sześć i cztery. Bardzo dobrze to wyglądało. Widać, że Wasza praca nie idzie na marne, że treningi w szkołach czy na tej hali przynoszą efekty. Kilka bardzo dobrych zagrań. Jak rozmawiałem tutaj z dyrektorem, tutaj z koszykarzem i trenerem, dostrzegł kilka talentów, takich, które powinny być rozwijane cały czas. Ja Was zachęcam do tego, byście dalej tak wytrwale ćwiczyli pod okiem swoich opiekunów, pod okiem swoich nauczycieli W F u, którym z tej okazji składam podziękowanie i gratulacje. Natomiast jesteście w szóstych klasach, w związku z tym przed Wami wybór szkoły także. Szkoły, która przez obecność chociażby Pani Dyrektor, która myślę też Was będzie zachęcała do tego. Gimnazjum numer dwa jest szkołą, w którym znajduje się ośrodek, który właśnie daje możliwość rozwoju talentów sportowych. Talentów sportowych także w koszykówce, którą w tej chwili dyscyplinę uprawiacie. Chciałbym Was zachęcić do tego, byście rozważając wybór szkoły, zastanowili się także nad gimnazjum, gimnazjum numer dwa jako tą szkołą, która obok poziomu nauczania charakteryzuje się właśnie tym, że ma klasy sportowe, że ten ośrodek tam funkcjonuje i daje możliwość Wam dalszego rozwoju, czego Wam szczerze życzę. Życzę dalszej dobrej zabawy dzisiaj, bo wszyscy wygraliście już przez sam fakt, że uczestniczycie w tych rozgrywkach. Nie wszyscy mogą się zmieścić na pudle, jeśli jest więcej niż trzy drużyny, a tak jest w tym wypadku. Natomiast potraktujcie to jako dobrą zabawę, jako rywalizację, jako zdrowy duch sportowy, który niech Wam towarzyszy teraz i przez Wasze najbliższe lata w szkole, jeszcze w podstawówce i później w gimnazjum. Gratuluję wszystkim organizatorom i dziękuję za tą bardzo dobrą zabawę. Wszystkiego dobrego.
Rozdamy sprzęt sportowy.
Duże brawa chłopcy dla starszych kolegów. Miejmy nadzieję, że w krótkim czasie.